A profitable sale offer on your own.
Siema, tu Michael, witam was w drugiej części gry Car Dealer.
Buy a car, prepare it, put an ad, and sell it.
W poprzednim odcineczku naprawiliśmy samochód i go umyliśmy.
I'm sending you some money on MobiCash. Just don't spend it all on beers.
Teraz musimy go sprzedać, nie?
I'll get back to you this afternoon and see how you did.
Zobaczymy, za ile ta fura pójdzie. Jak widzicie, czekaj, chyba idziemy do biura jeszcze. Siadamy się przed komputer. O, ale stary komputer. Co ja mam tu zrobić? Poczta? Nie ma. Ulepszenia? Nie. Sklep. O, co ja tu miałem zrobić? Auta mogę kupować, jo. Licytować. E, dwadzieścia osiem. Jakąś najtańszą furę kupimy. Nawet tą. No jedziemy ją kupić, co? Jak sądzicie, widzowie? dwieście metrów, ale to tak musimy wziąć lawetę, żebyśmy tam dojechali, nie? Wzięliśmy taki najtańszy samochód, ale zobaczymy, co to jest za fura, z czym to się je. Zabierzemy na lawetkę i zobaczymy. Dobra. Co ja muszę z nim negocjować? Chyba nie, co? Wyprzedać cena za auto, wprowadź cenę. A, mogę zjechać, no to zrobimy sześć i pół.
Hmm. Hmm. I don't know. Maybe. Hmm. Let me think about it. Hmm. This. Hmm.
Dobra, mówisz taka cena.
Hmm. I don't know.
Już marudzisz, koleś, już marudzisz. A taka będzie idealna czy zła?
Hmm. I don't know.
Dobra. A taka.
Hmm. I don't know. Hmm. Okay. Okay.
Temu papieroska i co?
Good. Good, good.
Hmm, okay, okay. Good, good, good.
I kupiłem good good, jo? Autko good good, na pewno good good. Mam wrażenie, że teraz to wszyscy, co sprzedają auta prywatnie, niby, ale się okazuje na końcu, że są handlarzami. O, pani... Oby nie dużo było w tym aucie do porobienia. Za dużo rzeczy. Dobra, prawilnie to na lawetę zabieram, nie? Nie ma co gdybać. Bo... I se jedzie autko, gościu. Już jest nasze. By się mogli na kołach wrócić, nie? Ale dobra, już jak jedziemy, to jedziemy, nie? No i co, i wracamy na A U bazę. Outing. Jednak jeździć nie umie. Karta woźnicy. A jak? Nie prawo jazdy, dobra. Pewnie musimy jakieś kupić do naprawy rzeczy, nie? Patrzcie, wystawiłem furę, się sprzedała, nie? No idealnie. Co on chce? Co on chce? Co ja mam tu zrobić? Dobra. To naprawy czy co? A nie? Mogę pomieszczenie ulepszyć, jo? Mhm. Poziom reputacji druga, jo? Dobra, chyba mam za niską kamerkę i nie wiem, czy to jest... O, mam drugi poziom, ale muszę dać wyżej kamerkę, bo nic nie widzę, nie? Klikałem na ślepo, nie?
Dziękuję widzowie za komentarze. Te złe, te dobre, wiadomo ni. Ale nie każdy gra idealnie jak wszyscy, nie? Dobra. Trzeba tą padlinę rozładować. Mam nadzieję, że szybka myjnia, sprzedaż i, i hajs się cofnie. Hop. Puściłem linę. O, ale myjnia, teraz to już się fajnie myje, gościu, ty. Prawie jak myjnia na Orlenie. Ciekawe, czy się kolor piany zmieni. Nie, dalej. Niebieska świnia, jo. Szybkie umycie, szybka naprawa, wystawimy za grube pieniądze. No, na tym aucie trzeba zarobić, bo już go kupiliśmy za pieniądze, a nie dostaliśmy, nie? Więc zobaczymy. Wstałem niedawno po nocce i mówię, że coś dla was nagram. Dobra. O, nabłyszczacz. Woda. Co, nabłyszczymy go nabłyszczaczem, czy nie, widzowie? Jak już mamy taką premium myjnię, to trzeba gdzieś coś porobić, nie? Ale woda się ładnie spłukuje. Mm, mm. Jaka grafika. A ja pierdzielę. Muszę jeszcze z jeden odcineczek nagrać, tylko jeszcze nie wiem, co wam nagrać. Albo z dwa najlepiej. To co? Nabłyszczacza damy, co? A, niech się, na, niech się nabłyszczy. Żeby lepiej przy sprzedaży wyglądał. Ale widzę chyba, że nie jest nic do robienia. O, wosk. Ło! Teraz jo, gościu. To fajna myjnia ulepszona, ty. Teraz nie się błyszczał. Dopiero napuszczasz, jo? A, bo to trzeba po kolei robić. Okej.
O, teraz rdzę usuniemy. Gdzie tu rdza, panie? Wcale nie bity, dobra. Gdzie ja tutaj, co? No, trochę jest rdzy, no dobra. Wiecie, jakbym progi zrobił najlepiej? Na piankę budowlaną. Tak najczęściej naprawiałem progi w samochodach, nie? Jedziemy, gościu. O kurwa, lakier. Lakier rysujesz. Nie ma opcji pianka budowlana. O, te ale będzie zdjęcie. Pordzewiałe to auto, luju, złoty. Ale co poradzisz? Taka szybka naprawa to nie jest. Myślałem, że jeszcze zarobię na tej furze, nie? Ale widzę, nie da rady. Tak trzeba jakąś pracę włożyć w niego. Dobra, ale jak to zazwyczaj handlarze robią. Rejestrację zostaw. O. Tak zazwyczaj handlarze robią.
Tak zazwyczaj handlarze robię, wam powiem. Widzowie, trochę szpachli, papieru, lakier sprayu i no i co? I, mm, i teraz i fura jest naprawdę kurwa zrobiona. Ale szpachla! Szpachla wjeżdża! Au! Głowa w betoniarce! Normalnie to będzie szpachlowóz. Szpachle się powinno rozrabiać naprawdę w betoniarce. Niektóre fury to mają oporowo tej szpachli, ni? Znam nawet taką furę. Szpachla jak nic tam wjeżdżała, ni? Szpachlą nakładaj, gościu, jak... O, masakra. Szpachla najlepsza na wszystko, ni? Jeszcze muszę ten odcinek dzisiaj wrzucić. I wam przerobić, widzowie, nie? Kochani, dobra. Dobra, wyszpachluj. Wyszpachlę papierem ze szpachli? O Boże. Papier do szpachli. Co już, szlifowujemy ją? I co, koleś nawet nie będzie wiedział, że auto jest zeszpachlowane, co? Jak sądzicie? Szpachla w betoniarce. Au! Głowa w betoniarce. Au! I na kucku idziemy. Jak prawdziwy handlarz. Szukamy szpachli. Szpachla w betoniarce. Dobra. Mm, karoserii pomaluj, dobra. Spray mamy. Ty, no i, i klient będzie zadowolona. Cych fuch. Robota cych fuch, ni. Jak to łaza powiedział? Pakiet premium za pięćset. Ale mi łeb rozeksplodował akurat.
Kurde, piętnaście minut ten samochód robiłem. No masakra, naprawdę. Żeby być, widzę, ale z daleka psikam. Kurde, szkoda, że nie ma pianki do progów. No lujo, to by było. Pianeczka do progów. A znam fury piankowozy, ni? Co ja mam tego jeszcze mam to zatankować? O nie. Dobra, żebyśmy tego szpachlowozu nie rozbili, ni? Dobra, wyjdziemy bramą. Żebyśmy przez płot się nie wjebali. Ale to ma hamulce, jak żyleta. Ostrożnie, ale on się błyszczy, wam powiem. Trochę chwilę posiedzieć. Szkurwa, gościu! Furę mi zarysowałeś. Pisz pan z ubezpieczenia. Dogadamy się, czy wzywamy? Kurwa, jak jeździ kretyn. A ta fura jest na sprzedaż, jo? To nie, nie... Za dużo paliwa. To ci nie będziemy, kurwa, klientowi wlewali tyle, jak ona idzie na sprzedaż. Co? Mam do pełna ją zatankować? O kurwa, już chuj. Bombki strzelił. Szpachla odpadła. Kurwa, muszę wszystko do pełna zalać mu. Ja pierdolę. Ja z torbami puszczę, jak będę klientom napełniał do fulla i sprzedawał. Kur... Ja nic na tych autach nie zarobię, ni? Ja...
Kur. To zaraz muszę tą furę wystawić, widzowie, co? Żeby mi się cofnęła. Fura ma pełen zbiornik paliwa, przypominam. I ogień! Lewy, lewy, lewy. A, zielony. Kur. Wracamy na moją bazę, bazę, bazę. Kurde, przejechałem znowuż? Czy mi się wydaje? Dobra, widzę. I zielone. Kur. Gość na czerwonym, ja nie rozumiem. Ja miałem zielone, dobra. Elegancko. Dobra. To co, wystawiamy tą piękną bryczkę. Może pójdzie jak ta lala. O. Jeszcze jedno, jedne. I co? Teraz mam to wystawić na sprzedaż? O, czy na następnego złomu szukamy? Dobra. Mm, poczta mamy? Nie. Kurwa. Mhm. Dobra, teraz musimy auto kupić, o. Najnowsza, ostatnia szansa, oferty samochodów dwadzieścia. Na czym byśmy zarobili kupę siana? Mm, najnowszy samochód ten. O ty kurwa, spotkanie mogę zaplanować z dziadem. Mm, co by tu poszło? Ten, co? Nie ma. Ten nie mogę nic, kurwa. A, dodaj ogłoszenie. No to ja. Pę, bę, bę, bę. Dobra, stan techniczny. Doskonałe. Doskonałe. Jak to, jak to robi ten? Chyba tu Winut nie sprawdzi, raportu nie kupi, co? Wprowadź. Cenę, dobra. sześć tysięcy sześćset. Dobra, nie, no dobra. E, osiemset zrobi, nie, dobra. Ty, no za siedem. To no, a za siedem z lekkim dupą wystawimy. Bez szpachli, no ta fura jest dużo warta, nie? Dobra.
Dodaj zdjęcia i co? I opublikuj. O! Kurwa, jeszcze przyjdzie się handlować. No co za Janusz. Co? Odkupiłem od pana ten samochód, już się panu podoba? Mm. Mm. Nie, zapomnij. Sprzedam za panu za sześć dziewięćset. Nie? Dobra, to się w połowie spotkamy. Sześć osiemset. Nie, osiemset, baranie. Sześć tysięcy siedemset. Dobra, chcesz bliżej, to sześć i pół. Jak wygórowana, wie pan ile tu poszło szpachli? Sześć czterysta pięćdziesiąt. Kurwa, no jeszcze mam mu bliżej. No ja ile mam? Dobra, sześć czterysta. Panie, no i za ile mam ten panu auto sprzedać? Sześć trzysta pięćdziesiąt. Kurwa, no panie, za ile? A już mnie pan wkurwia. Sześć tysięcy trzysta. Dobra, kurde.
No! This is bonkers, man! I'm not gonna stand for this.
Spadaj. Gościu. O, zaparkuj bliżej. No gościu weźmie z pocałowaniem w rękę, a pan to zaraz problemy robi. Dobra, zaparkuj bliżej, to zaparkuj bliżej, no się ja będę się z nim kłócił. On płaci, wymaga. Mm, nie, sześć pięćset i bierzesz, panie. Dobra, sześć tysięcy dwieście, jak tak panu zależy. O! Dobra, niech stracę sześć tysięcy sto pięćdziesiąt.
Kurwa, ja zawsze muszę być w plecy z kasą.
I knew young that you were up to it. I hope you're happy with the amount you've earned. It looks like I won't be in the workshop for a long time, so we'll have to make an arrangement that it's your salary and contribution to the next cars.
Oj Boże, zawsze muszę być z kasą w plecy, nie?
But hey, just think what prospects this gives. If you get it right, you'll still beat me out of this business. <laughs>
O! Koniec gry? Czy co? Ja wiem, wyskoczył mi jakiś błąd, ale to pewnie był prolog, to też jest koniec w gry, widzowie. Trzeba będzie kupić pełną wersję. Chyba ja. Koniec gry, co? Dobra, trzymajcie się, zobaczcie, komentujcie, na razie.